Witajcie awanturnicy. Dzisiaj bronię z kolegami Skarbca. Serwer Kesor.
Augado pokonuje Kalisza. Upuszczono zasoby z tego piętra.
W pierwszym starciu zostaliśmy zaatakowani przez graczy z różnych klanów. Dragon Warriors, No Mercy. Udało nam się pokonać najeźdźców i odzyskać zagrabione skarby. Teraz czekamy na drugie starcie. Dowódca drużyny sugeruje, abyśmy byli czujni. Ja przyjmuję taktykę. Trzymać się na tyłach i wspomagać drużynę. Zostaliśmy zaatakowani przez szkieletowego maga. Jest to przywołaniec nekromancera. Spanikowałem i użyłem deszczu zemsty niepotrzebnie.
Wampir pokonuje Amirc. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Wrogowie wycofują się do ostatniej komnaty. Są z klanu Abnormal Brigade.
Smyko pokonuje Pucia. Upuszczono zasoby z tego piętra. Skarbiec jest bezpieczny.
Powinienem przełączyć tą opcję. Miałbym większy damage. Postawa precyzji. Po aktywacji szansa na trafienie krytyczne atakami podstawowymi jest zwiększona o dwadzieścia procent na trzy sekundy. Po upływie początkowego czasu działania efekt jest zmniejszony do dziesięciu procent. Czas na trzecią obronę. Nasi przeciwnicy zaczaili się blisko wejścia. Jest tak, kiedy oni czują, że są silni. Jest to klan Pagans. Czuję ich moc, dlatego postanawiam odpalić umiejętność specjalną. Kostuch, ona ma odporność na moje ataki, ale jest odpychana.
Smyko pokonuje Swarok. Upuszczono zasoby z tego piętra. Wampir pokonuje Kostuch. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Poszło nam nieźle, ale straciłem umiejętność specjalną. Następny pojedynek może być gorszy. Został jeszcze jeden awanturnik do pokonania.
Wampir pokonuje Pasikonika. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Czwarta obrona. Widać, jak przeciwnicy się rozdzielają. Widzę kogoś z klanu Asgard.
Furyk pokonuje Proxmax siedemdziesiąt dziewięć. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Pato dziewięćdziesiąt osiem z klanu Alter Ego kropka P L przeskakuje pomiędzy nami. Wampir pobiegł za nim.
Smyko pokonuje dwanaście wszak. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Pato dziewięćdziesiąt osiem ma twardą skórę, lecimy pomóc wampirowi.
Furyk pokonuje Pato dziewięćdziesiąt osiem. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Czas na piątą obronę. Trafiliśmy na klany Oblivion i The Hidden Ones. Nasze ulubione. Tego się obawiałem. Obejrzyjcie to w zwolnionym tempie.
Bolojo pokonuje cię.
Co to za nazwa dla postaci? Z dupy. Czas na szóstą obronę. Znowu czają się tuż przy wejściu cwaniaki. Wampir poszedł pierwszy jak dzik w żołędzie.
Furyk pokonuje Endrix. Upuszczono zasoby z tego piętra. Wampir pokonuje Fios. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Po ostatniej porażce byliśmy bardziej skupieni, a ja ostrożniejszy. Siódma obrona. Przeciwnicy uciekają w głąb skarbca. Jestem ciekaw, co nas czeka. Niespodzianka. Szybko obroniliśmy skarbiec. Ósma obrona. Tutaj będzie ciekawie. Coś tak czuję.
Wampir pokonuje Tamika zero osiem trzy. Upuszczono zasoby z tego piętra. Skarbiec jest bezpieczny.
Obrona dziewiąta. Drużyna przeciwnika chowa się w ostatniej komnacie. Biegniemy, aby ich pokonać.
Furyk pokonuje Morokan. Upuszczono zasoby z tego piętra. Furyk pokonuje Majmifat. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Mieszane klany nie są groźne. Gorzej jest, jak drużyna przeciwna składa się z top graczy jednego klanu. Obrona dziesiąta. Zwolnione tempo. Jest ciekawie. T H C jest groźnym przeciwnikiem. Należało atakować go pierwszego. Ale szybkość akcji nie pozwala na konkretne działania. Wampir próbuje się utrzymać, lecz przeciwników jest za dużo. Obrona jedenasta. Większość ekipy z klanu Oblivion. Nie będzie łatwo. Na przodzie atakuje Lucyfer sześćdziesiąt dziewięć. Obok niego Aelin.
Augado pokonuje Aelin. Upuszczono zasoby z tego piętra.
Ja i Fury Cook nacieramy na Blood Killera. Lucyfer sześćdziesiąt dziewięć goni wampira. Teraz atakuje mnie. Dostałem spore obrażenia. Próbuję przetrwać. Tworzę demona zemsty. Bloodkiller się nie spodziewał. Demon go atakuje. Bloodkiller otrzymał osłonę przed śmiercią. Tuż obok pojawia się Lucyfer sześćdziesiąt dziewięć z pełnym zdrowiem. Wampir pokonuje go. Bitwa kończy się naszym zwycięstwem. Obrona dwunasta. Napastnicy czekają w połowie korytarza. Ich drużyna jest mocno pomieszana. Nie powinno być trudno, aby ich pokonać. Szybka akcja. Obrona trzynasta. Nie widać wroga. Czyżby się gdzieś zaczaili? Wycofują się do ostatniej komnaty. Szykuje się coś specjalnego.
Fury Kuku pokonuje Kaston.
Znowu mam pojedynek z Kostuch. We wcześniejszym pojedynku ja byłem zwycięzcą. Sporo moich strzałów jest zablokowane. Wygląda to na niezłą solóweczkę. Kostuch pokonała mnie, ale drużyna już się rewanżuje. Dzielna była z niej dziewczyna. Tylko pogratulować. Trzynastka okazała się być dla mnie pechowa, ale z taką ekipą łatwo się nie wygrywa. Wy też się nie dajcie pokonać. Niech moc będzie z wami.